Prehabilitacja sprowadza się do tego, że nie tylko z pacjentem przed zabiegiem operacyjnym rozmawiamy, że staje się dla nas partnerem, a więc przyczyniamy się do tego, żeby zaangażował się w operację, w proces leczenia, ale również przygotowujemy przez cały zespół, jest przygotowywany przez cały zespół specjalistów. I tutaj ma taką prehabilitację stricte psychologiczną, gdzie pracujemy nad obniżeniem poziomu lęku, stresu i też wyzbywamy się, czy przepracowujemy te emocje, które są niepożądane, a wiążą się, wiadomo, z sytuacją trudną, z chorobą, z diagnostyką. Druga część tej prehabilitacji to edukowanie pacjenta na temat aktywności fizycznej, czyli jeśli pacjent jest przed zabiegiem, powinien zadbać o swoją sprawność fizyczną. Czy to będą spacery, aktywność fizyczna na świeżym powietrzu, czy na jakiejś siłowni, czy to będzie rower, bo chcemy, żeby zwiększyła się jego wydolność krążeniowo-oddechowa, żeby zwiększyła się siła mięśniowa i żeby też pacjent lepiej przygotował się do zabiegu, co będzie przyczyniało się do tego, że ten proces hospitalizacji będzie trwał krócej i pacjent szybciej się zrehabilituje, wróci do domu. I ostatnia rzecz to związana z odżywianiem, a więc ta sfera dietetyczna, gdzie pacjenta edukuje się z zakresu żywienia, ale ze szczególnym akcentem na białko. Białko, które jest podstawowym budulcem naszego organizmu i ten pacjent przed zabiegiem operacyjnym ma tego białka więcej przyjmować, tak żeby rzeczywiście ten nasz budulec przyczynił się do tego, że pacjent szybciej zregeneruje swoje siły, że nie nastąpi spadek siły i masy mięśniowej.
Pacjent musi wiedzieć, co ma zrobić. Po pierwsze, żeby się dobrze przygotować, musi wyleczyć zęby, dlatego że niektóre leki w przypadku problemów z zębami nie działają albo działają słabo. To trzeba pacjentowi powiedzieć. A jakie leki on będzie brał, to też nie do końca jeszcze wiadomo, bo nie wiadomo, jaki będzie jego stan kliniczny. Druga rzecz, pacjent powinien się zaszczepić. Szpital to jest takie miejsce, gdzie w wielkim worku zwanym szpitalem siedzą bardzo różne bakterie, wirusy, grzyby. I one czyhają na gości odwiedzających szpital bądź leżących w tym szpitalu, bo ci pacjenci są osłabieni i bardzo łatwo są do zaatakowania. W momencie, kiedy oni są zaszczepieni, to wiele problemów znika. Próbowałem jakiś czas temu przekonać resort zdrowia, żeby zechciał się pochylić i wspólnie popracować nad systemem tego przygotowania pacjenta do szpitala, bo to też jest kwestia przygotowania pacjenta po szpitalu, przygotowania pacjenta w okresie remisji, kiedy się pozornie nic nie dzieje, ludzie jakby zapominają o swojej podstawowej chorobie, a ta choroba gryzie, no powoli, ale gryzie, czy też w stanie paliatywnym trzeba by to przygotować. Ale bym powiedział tak, Ministerstwo Zdrowia jest bardzo zapracowane i ma ważniejsze rzeczy na głowie niż takie problemy pacjentów.